Cześć, dzień dobry, witajcie kochani w dwudziestym pierwszym odcinku serii Czy to się opłaca, gdzie jak już wiecie kupuję e, różne rzeczy na złomowiskach, a później staram się odzyskać z tego surowce wtórne i części zamienne, licząc, że na tym zarobię. Czy dzisiaj zarobię? Nie wiem, zobaczymy. Jak widzicie, trzy torby z zakupami złomowymi są już za mną. E, Za chwilę to wszystko zważę, pokażę Wam, ile zapłaciłem za to wszystko, no i postaram się to jak najszybciej odzyskać, żeby kapitał, który zainwestowałem, się zwrócił, a ten, który ewentualnie będzie zarobkiem, zainwestować. Jak wiecie, inwestuję to wszystko w kryptowaluty. Link jak zwykle do moich inwestycji zostawiam na dole. Na razie gromadzę środki, ponieważ szykuje się korekta spadkowa. No a wiadomo, że jak idą spadki, to trzeba się szykować na zakupy. Ostatnio też wysłałem większość miedziuchy, jeszcze jedna paczuszka czeka na wysłanie, także miedzi praktycznie nie mam, zostało trochę mosiądzu i troszeczkę aluminium, ale wszystkiego się już pozbyłem, wysłałem i do Metaleo, i do Elektropaki, także kapitał pomalutku spływa, no i będziemy czynić kolejne zakupy w moim projekcie od zbieracza do bogacza. A projekt, no mam nadzieję, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku będzie zakończony. No i zobaczymy, ile zarobiłem na tym zbieraniu, odzyskiwaniu i <clears throat> całej tej mojej działalności. No dobra, wjeżdża waga i szybciutko ważymy i pokazuję Wam, jak to wygląda dzisiaj. No to zaczynamy ważenie. Pierwsza z toreb waży prawie osiem osiemset. Zapisujemy. Druga to jest prawie dwanaście kilogramów. Zapisujemy. I trzecia prawie dziewięć kilogramów i zapisujemy. siedemdziesiąt trzy złote osiemdziesiąt groszy. Ale muszę Wam powiedzieć, że za to wszystko zapłaciłem równe siedemdziesiąt pięć złotych. No dobra, szybciutko to wszystko wypakowuję i już Wam pokazuję, co w tych torbach tym razem się znalazło. A dzisiaj muszę Wam powiedzieć, że jest spora różnorodność. Dławiki, jakieś kabelki z małymi cewkami, halogen, silnik, tu gotowe aluminium, tu kolejna jakaś głowiczka chyba od kosiarki, nieważne, troszkę P R L-u, taki czajniczek, silniki, znaczy silnik, resztka jakaś Gotowe aluminium z elektroniki, tylko komputer samochodowy, przepływowy ogrzewacz, parownik od instalacji gazowej z samochodu, tutaj garnuszek pełen dobroci, jakieś styczniki, przełączniki, przekaźniki, także też będzie, o, gotowy mosiądz, także też będzie co robić. No i tak jak widzicie na załączonym e, obrazku jest tego sporo. E, Mam nadzieję, oj, mam nadzieję, że w miarę szybko uda mi się to wszystko ogarnąć. Stawiam na jakieś dwie godzinki. Także zobaczymy, jaka będzie opłacalność tych dzisiejszych zakupów i jaka będzie stopa zwrotu. No ale to już na podsumowaniu, które na samym końcu, a po drodze będę Wam wrzucał jakieś przebitki, timelapsy z postępów prac. Także ja się zabieram, a Was zapraszam do oglądania.
No i moi drodzy, po około czterdziestu pięciu minutkach moich prac został mi silnik, dławiki, ta resztka silnika i te pierdołki. Tutaj jest odzyskany mosiądz żółty, mosiądz pobielany, troszkę miedzi, minimalnie elektroniki, no i aluminium. E, rozłożyłem też na czynniki pierwsze ten parownik od instalacji gazowej. Całkiem fajna sprawa. Troszkę miedzi z cewki, czy tam z elektrozaworu, e, aluminium odlew i troszkę mosiądzu. Także super, jestem zadowolony. A teraz pędzę na kawkę, bo kawka musi być oczywiście, żeby prace lepiej postępowały. <laughs> Widzimy się za chwilę.
No, aż się rozgrzałem, moi drodzy, ale wszystko już jest skończone. Wszystkie tutaj surowce wtórne i części zamienne posegregowane, także pozostaje tylko wyciągnąć wagę, zważyć, przeliczyć, no i zobaczyć, jaka była opłacalność z tego e, mojego zakupu. siedemdziesiąt pięć złotych zainwestowane. No to zobaczmy, jak to dzisiaj wyszło.
No to ważmy i liczmy, tylko żebym się znowu przy tarowaniu gdzieś nie zamotał, więc dzisiaj postaram się pilnować. Zaczynamy od nieoskrobanych kabelków, które można sprzedać po pięć złotych w takiej postaci, jakiej są teraz, czyli złoty czterdzieści siedem. Zapisuję i odkładam. Taka drobinka płytek zielonych po jedenaście złotych. Dodajemy. Komputer z samochodu po dwadzieścia siedem złotych i dodać. Ok. Odrobinkę stali nierdzewnej po pięć dwadzieścia i zapisujemy. Z drobiazgów to by było wszystko. No dobra, wrzućmy sobie aluminium mix. Aluminium mix po pięć siedemdziesiąt. To jest osiem pięćdziesiąt cztery za to. Dodaję i odkładam. Teraz aluminium odlew, którego jest sporo. Wrzućmy to. O, samo się wrzuca na wagę. Dobra, jakoś położymy. Ok. Jeszcze to piramida ustawiona. Prawie sześć kilogramów po sześć osiemdziesiąt. To jest czterdzieści złotych, za to fajnie. Dodajemy pięćdziesiąt pięć złotych już jest na liczniku. Także fajnie. A tylko przypomnę, że siedemdziesiąt pięć złotych jest do odzyskania. Bo taka była kwota inwestycji. E, ok, wrzućmy sobie e, może teraz mosiądz pobielany. Więc taruję wiaderko. Ok. I mosiądz pobielany po dwadzieścia siedemdziesiąt. dwadzieścia złotych i siedemdziesiąt groszy. Trzy dychy za to. E, zapisujemy. Dobra, mamy już dychę do przodu. Czyli mosiądz pobielany odstawiam i w takim samym wiaderku, więc tarować nie muszę. Mosiądz żółty, kilogram sto sześć e, i mosiądz mm, żółty po dwadzieścia dwa pięćdziesiąt, dwadzieścia pięć złotych prawie, super. Zapisujemy sto dziesięć już na liczniku. Dobra, tutaj mam jeszcze e, taki mosiądz mm, ze stykami, więc ja go policzę jako mosiądz, ale oddzielnie, żeby nie mieszać z tamtym, więc taruję tackę i zobaczmy. No, ponad sto gramów i też po dwadzieścia dwa pięćdziesiąt i zapisujemy OK. No i została jeszcze e, miedź. E, miedź, miedź, miedź. Muszę mieć wiaderko do miedzi jakieś, żeby mm, starować. Dobra, zaraz wracam, bo muszę złapać jakieś wiaderko.
I już jestem z powrotem z wiaderkiem pomocniczym, także taruję. Dobra. I stawiam miedziuchę. Miedziuchy dwa kilogramy sto dwadzieścia sześć gramów, a miedź mix jest po trzydzieści jeden siedemdziesiąt. Za samą miedź sześćdziesiąt siedem trzydzieści dziewięć. I zapisujemy sto osiemdziesiąt złotych. Fajnie. No i na koniec jeszcze złomik. Tym razem na sam koniec staruję sobie pojemnik na złomik i wstawiamy gościa. O, sporo. No, trzynaście i pół kilograma. Po dziewięćdziesiąt groszy. dwanaście złotych piętnaście groszy. I jaki mamy wynik końcowy? sto dziewięćdziesiąt dwa złote osiemdziesiąt jeden groszy. Moim zdaniem jest super. No i ponad sto dziewięćdziesiąt złotych w niespełna dwie godzinki. No moim zdaniem super, super wynik. No odliczając te siedemdziesiąt pięć złotych e, początkowych kosztów, no to i tak jest około sto dwadzieścia złotych e, do przodu. Także no <laughs> chyba wynik naprawdę fajny. A jeszcze przecież e, w tym zestawie był e, ten czajniczek, taki <laughs> imbryczek można powiedzieć, który gdzieś na targu staroci może sprzedam za parę groszy. Też była ta tablica, tam gdzieś się w tle przewijała, nie prezentowałem jej specjalnie, ale też była w tym zestawie na złomowisku. Na wadze też postawiłem kartonik z ostatnią partią e, miedzi, bo tak jak mówiłem, pozbywam się wszystkich surowców wtórnych, także zaraz to z, z dzisiejszego odcinka też trafia tutaj, a może niech trafi od razu. Zobaczymy, jaka paczka będzie obfita. Dobra, wszystko leży, później to sobie upchnę. No i to jest ponad czternaście kilogramów, bo kartonik chyba trzysta gramów waży, także ponad czternaście kilogramów wskoczy do paczkomatu i poleci do Metalleo, bo cena jest niezła, a poza tym, no, tak jak mówiłem, gromadzę kapitał na kolejne inwestycje, na kolejne zakupy. Korekta się zbliża, właściwie już jest, także zaraz szybciutko trzeba będzie planować kolejne zakupy w moim inwestycyjnym eksperymencie od zbieracza do bogacza. No zobaczymy, jak to wyjdzie na sam koniec. Mam nadzieję, że będziecie to śledzić. Przypuszczam, że do tej paczki, chociaż nie, z mosiądzem się wstrzymam, jest go niewiele, także wyjeżdża ta miedziucha. No i zobaczymy, jak szybko zostanie rozliczona, bo ostatnio też wysłałem dwanaście kilogramów równo, no to została rozliczona praktycznie w dwa dni, a Pieniądze już płyną na konto, także fajnie. Do elektropaki też poleciała paczka, dwadzieścia pięć kilogramów. Wszystko zebrałem, co miałem, razem z ostatniego tego wypadu, dużego wypadu na, na złomowisko, gdzie było mnóstwo, mnóstwo elektroniki. Nie mam praktycznie nic. To, co z dzisiejszego odcinka, z dzisiejszych moich prac, to wszystko mam, a miedziucha wyjeżdża. No dobra, moi drodzy, kolejny odcinek dwudziesty pierwszy za nami. Mam nadzieję, że seria będzie dalej cieszyła się popularnością. No a ja wam życzę miłego dzionka, miłego wieczoru, zdrówka. No i trzymajcie się. Widzimy się w następnym odcinku. Hej!